Chodź, idziemy. No ruchy, ruchy. Tak, jak zwykle, kurwa. Ja się odwracam, ona nagle zaczyna iść. O, jeśli miał, czy dobrze ci tak życie, stój. Chodź. Gówno jak zwykle. O, kotu. Chodź. A na chuj mi ten pedał, kurwa. Michaś miał do ciebie wpaść, ale ty jesteś jakiś dziwny. No, podobno wpadał tutaj mnie straszyć, a teraz chciał, kurwa, kolegi znaleźć? Niech się pierdoli.
Chodź. Ostatnio chyba jak zgarnął fanty od Krzywoustego, to tak był najebany i tak się zajebał mułem, że go trafiliśmy się kurwa po drodze i już odchodził do siebie do domu. To się mnie pytał, to co ja chcę, że co mi dać, jak się umawiamy, kurwa. A to z czym się umawiamy? Torba w ręku. A nie, no nic, dobra, nara. Kurwa pajac. Na drugi raz jak go widziałem, to spierdalał do domu spod drogi. Biegusiem. A ta dziwka znowu tam pierdoli, chce zapracować. Sama se zapracuj. Niech lepiej idzie na zastrzyk. Może tym razem mu pani doktorka jej dobrze igłę wbije. Lata szmata, wyobraź sobie, 1:20 wyjeżdża do roboty. Za 10 pierwsza, czy tam o pierwszej. Lata ci jakiś kurwa bełkot pod oknem. Wypierdalaj z tego domu, Rumunie. Ten dom jest nasz. No się wkurwiłem, zajebałem kamieniem. Pizda pod okiem na drugi dzień patrzę, bo przyjechali do mnie goście z PG. Jakim kurwa prąd iskrzył, mówiłem o tym. Zadzwonił za mnie, się podał. Pytam się, a co ty masz pod okiem? Poszedłem ich opierdolić za to podszywanie się. Co ty masz pod okiem? O, pani mi źle igłę wbiła. Jeszcze z kijem wyszła, kurwa mać, a wtedy też z kijem wyszedłem. Kurwa. Kurwa stryczek. Że takie numery. Albo łapę uciąć. Bynajmniej, co najmniej palca. Bo ze dwa od razu. Później by mówiła, że jeszcze ten. Ktoś jej kurwa w krajzegę wsadził. Pierdolone. Typie, co to się ma z tymi ludźmi. Byłem dzisiaj w Świdniku, zrobiłem zakupy.
Nie kręciłem się za mocno, mi się nie chciało, nie widziałem powodu. Chciałem się przejść, żeby się przejść, ale no dobra, tam szofer wiadomo też ma swój czas, kurwa, na robotę w domu i tam jakieś inne zajęcia. No i dobra, chuj. Nie będziemy się specjalnie dzisiaj kręcić, nie mam po co. Ogarnąłem sobie zakupy, przyjechałem. Ten mówi, że sobie mordę rozjebał. Nie będzie pokazywał, mówi, twarzy. Później zmienił zdanie, powiedział, że przed 22 nie będzie pokazywał twarzy. Morda mu się chyba zagoiła do 22, nie wiem. No magia. Tak, chyba se trójnów w końcu znalazłem, bo słyszałem, coś tam wyło, ale nie wiedziałem, co to. Wyjebane. Podchody to się pierdolcie, macie się bawić. Nie chce mi się. Nie mam 15 lat, żeby się z gówniarzami po krzakach, kurwa, szukać. A jak już mi się zachce, to zawsze ktoś tam później płacze, że te okulary mu się rozwaliły. Albo siadł dupą na druta, a później płacze, że ktoś mu rzucił przez siatkę. Przez ogrodzenie mu się w cipę wbiło. No różne, kurwa, takie dziwne rzeczy. A to ktoś się w szkła wpierdolił, a to się ktoś o sznurek potknął. A później, że go pociąłeś albo coś tam. No, normalnie, kurwa, człowieku cuda. Nie chciałem się dzisiaj już opichcić. Oddałem Frei piersi, bo już takie były do zjedzenia jeszcze, ale mówię, pierdolę, nie będę ryzykował. Zjadłem sobie tam dwa pętka śląskie. Jest git. Pajęczyny, kurwa. Ale czuję potrzebę dzisiaj. Jeszcze sobie żółtego serka pojadę trochę. Mi się czuję aż trochę jakbym zjadł za dużo. Nawet kawę miałem kupić, mnie korciło, ale coś czuję, że mi się ustawia już organizm ostatecznie do życia bez kawy, bo nie piłem z tydzień dobry. I mi wcale nie jest źle z tego powodu. Chodź. Właśnie tu straż pożarna. A to pociąg. Pimpek! Pimpek się wstydzi.
Jest ten. Niefotogeniczny. O, kot dalej siedzi, poluje na myszę. Co tam, lamusko? Dalej nie odrolniła z działki. Szkoda. W końcu się ktoś wyrzuci z tej budy. Szkoda mi było dzieci, jakby się tak nie mocno nie zapadły. Ale takie dzieci to nie dzieci, to jest kurwa gówno. A to mi ich nie szkoda. Wcale. O, patrzcie, jak ma żabcia. Szybko, bo Freja zaraz zobaczy i opierdoli. Cześć, żabcia. Ładna taka. A młoda. Nie wiadomo, co to z takimi dziećmi robić, bo znam takiej Edyty dzieci to ponoć do bidula poszły, bo sobie nie radziła. I no w pewnym stopniu im to pomogło, nie? Takie życie i nauczyły sobie radzić aż za bardzo, bym powiedział. Nie, że zależy kto czego oczekuje od życia. Ale to no mówię, zależy kto czego oczekuje od życia, jaki kto ma obraz, nie? Jeśli masz jakiś w miarę idealistyczny, to nie. To ci się pomoże, tam się nie zresocjalizujesz, tam jest typowo, każdy musi dbać o siebie, każdy orze jak może i kombinuje tak jak czuje. Nie? Wiele dzieci widzę jest po prostu rozjebane przez takie stowarzyszenia, ale jeśli mówimy, biorąc pod uwagę taki idealistyczny pogląd na świat, to nie. Odradzam. Dobra, chodź. Idź, idź, idź. Tak, ma się prowadzić twój brat Grzesio. Aha. Chyba kurwa ten Kamilek, co ma tu swoje biuro podobno.
What you want, I'm on a lot, ain't no on the plot.
Czy tam Michałek, inny pedałek.
I just flew in from the south. Don't remember having sex, but I tasted in my mouth.
Idź. No idź.
Brush my teeth and check accounts. Sheets are fitting, then I bounce. I'm not trying to check the mail. Broke up with a loving girl. Still got love for her, but love got a little stale. Rest in peace to my pops.
See ya.